Chciałbym zarekomendować na wiceprzewodniczącego Rady Powiatu Łaskiego Roberta Majczyka. Może w skrócie przedstawię charakterystykę radnego Roberta Majczyka. trzydzieści sześć lat, mieszka w gminie Widawa w miejscowości Grobuźno. Jest to jego pierwsza kadencja powiatu, ale ma spore doświadczenie samorządowe. W kadencji dwa tysiące dziesiątym pełnił funkcję przewodniczącego Rady Gminy Widawa. Był wówczas jednym z przewodniczących w województwie łódzkim. Jest to nauczyciel historii i wiedzy o społeczeństwie w zespole szkół w Widawie. Społecznie działa w klubach sportowych i ochotniczych strażach pożarnych. Myślę, szanowni państwo, że będzie w pełni zasługiwał na to miano wiceprzewodniczącego Rady Powiatu Łaskiego. Jest już, można powiedzieć, takim doświadczonym samorządowcem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Momencik, muszę zapytać jeszcze, czy pan Robert Majczyk wyraża zgodę na kandydowanie? Dziękuję pięknie. E, czy są jakieś inne kandydatury? Proszę bardzo, o głos poprosił pan radny.
Ja w imieniu klubu PiS chciałbym zgłosić panią Barbarę Potasiak ze względu nawet na to, że my jesteśmy drugim klubem w Radzie, a tu jest przewodniczący i dwóch wiceprzewodniczących, więc no wypadałoby, żebyśmy jako klub, drugi klub w Radzie mieli przynajmniej jednego wiceprzewodniczącego, szczególnie że mamy dwóch wiceprzewodniczących i przewodniczącego w Radzie. Dziękuję.
Dziękuję pięknie. Również pytam, czy pani Barbara Potasiak wyraża zgodę. Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś kandydatury? Nie widzę. E, proszę Państwa, w związku z tym stwierdzam zamknięcie listy kandydatów na wiceprzewodniczącego Rady Powiatu Łaskiego. Proponuję teraz, aby przystąpić do powołania trzyosobowej komisji skrutacyjnej. Pragnę przypomnieć, że osoby, które kandydatują, kandydują, nie mogą brać udziału w pracach komisji skrutacyjnej. Poproszę o kandydatury do komisji skrutacyjnej.